Dominika Pietrzak z tej strony.
Tak, i Magdalena Lejman. Możemy pani zająć chwilę?
Tak, tak.
Bardzo się cieszę, bardzo mi miło, pani Izo. E, mamy do pani kilk, kilka kwestii.
O, teraz znaczy,
Jest to wywiad, który będzie e, sponsorowany e, i e, będzie to czterysta złotych dla pani za ten wywiad.
no to, to, to będzie bardzo dobrze. Już mam podać konto?
E, Na koniec, na koniec e, proszę panią po, po pytaniach, tak?
Numer konta?
Tak, myśmy
No dobrze.
Tak, to jest ogólna tematyka komentująca bieżące wydarzenia.
po... Znaczy chciałybyśmy po prostu zrobić, wie pani co, przy tym taki briefing, tak zwany briefing i
Tak.
Aha.
jakby zadać takie przykładowe pytania, jakie będą po prostu interesuje nas odpowiedź. To jest tylko dosłownie siedem takich krótkich pytań. Pierwsze pytanie, Magda może tutaj zacznie.
Już momencik, tylko herbatę swoją wezmę.
Tak, tak, tak. Dobrze, jak najbardziej, oczywiście.
No, no nic tutaj, żeby, bo to jakiś wywiad. No dobrze.
Także w związku też z tym czasem, wie pani, te, na telefonicznych łączach, nie na żywo. Pani Izabelo, y, jaka jest y, m, pani, y, proszę panią, opinia na temat L G B T? Co pani sądzi o tym środowisku, o aktualnych mm, kwestiach, które mają miejsce na naszych oczach?
To znaczy tak, nie mam nic przeciwko temu środowisku, bo mam bardzo dużo kolegów, znajomych, yy, gejów i nie mam nic przeciwko nim, nie, nie kłócę się z nimi, współpracuję z nimi.
Tak.
E, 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 nie chciał, e, jedynie co bym powiedziała, oni są trochę chwiejni, e, nie, e, jak to powiedzieć, rozchwiani są, o, tak bym powiedziała, przez, nawet przez swoją dolegliwość, że tak powiem.
Świetnie.
Więc nie chciałabym, żeby byli w rządzie, nie chciałabym, żeby decydowali o różnych rzeczach. Jeśli chodzi o pracę, są bardzo w porządku, dobrze się z nimi współpracuje.
Czyli po prostu nie wyobraża pani sobie, żeby Robert Biedroń wygrał, bo tutaj właśnie mówi się, że pani jest ikoną gej.
Nie, nie, nie ma, nie ma takiej opcji.
Zatem pani Izabelo, który kandydat, który najsłuszniejszy jest dla Polski?
Wie pani co, żaden.
O!
<laughs> Żaden, ale jednak mimo wszystko Duda, moim zdaniem.
U, a dlaczego nie pan Trzaskowski, pani Izabelo, jednak, bo łeb w łeb, łeb w łeb idą.
Nie. Wie, pan, wie pani co, nie, nie. I Trzaskowski jest z, że tak powiem, z powiązań i Trzaskowski już mówi o, już mówi o odejściu od zasad, od religii.
Aha.
Nie chodzi o religię, ja nie jestem jakąś fa- fanatyczką ani w ogóle, ale przede wszystkim już L G B T, L G T B, ławki gejowskie pomalowane w tęczę, ten, jeśli chodzi o
Mhm.
Mhm.
różne rzeczy, które się dzieją w Warszawie.
Czyli jakby za adopcją dzieci nie jest pani za adopcją dzieci, prawda?
Nie.
Nie jestem za.
Dobrze, pani Izo, a jak pani skomentuje?
Przez gejów na pewno nie.
Znaczy, bo są takie nowości, jakby takie mamy informacje, że y, ostatnio y, y, Jastrząb Post opublikował informację, że pani córka planuje y, w związku z tymi protestami w U S A, pani córka planuje adopcję czarnoskórego dziecka.
Cała Warszawa już o tym ponoć mówi.
Ja nic o tym nie wiem i nawet mi się w to wierzyć nie chce. Ja, ja nie jestem homofobką, nie jestem jakąś zdecydowaną rasistką, ale y, mam y, takie swoje zasady i wiem, że to jest inny naród, inne, inne wychowanie, inne, inna mentalność, wszystko inne i nie chciałabym, żeby oni u nas, tak jak w Szwecji, jak w Niemczech, czy
Pewnie.
Mhm.
gdziekolwiek byli. Niech oni się tam będą u siebie, niech tam do nas przyjeżdżają, niech oni sobie pracują, jak chcą, ale żebyśmy nie musieli płacić na nich zasiłku, żebyśmy nie musieli płacić podatków.
Czyli bez praw, bez praw ci ludzie. Mhm.
Tak, tak, przecież ci ludzie za, za przede wszystkim zalali nie, całą Europę i Europa,
Mhm.
Ojej.
Europa sobie nie może poradzić z nimi i nie poradzi sobie, będzie jeszcze gorzej, będzie jeszcze gorzej, bo oni nie chcą pracować, oni chcą się po prostu yy, domagać swoich
Ojej.
Czyli nie jest pani raczej w sensie za Ukraińcami.
praw i, i nie jest, nie, nie jestem, ja nie jestem za nimi, ja naprawdę nie jestem za nimi.
Mhm.
Ja uważam, że powinniśmy być my sami w naszym kraju i za to kocham Polskę, że tutaj ich nie ma. I nie wyjadę z Polski chociażby dlatego.
O, czyli po prostu podoba się pani to, że jakby nie przyjmujemy uchodźców i tak dalej. To jest jakby na rękę. Dobrze, to...
Tak, tak, a, a Trzaskowski chce to zrobić i to mi się nie podoba.
No tak.
Rozumiemy, pani
Poza tym,
Bo
Izabelo.
poza tym, poza tym w Warszawie utrzymują kluby, kluby gejowskie, te, nie, nie gejowskie, tylko dżentelmensy i różne inne y, y, zjawiska tego typu.
Trzaskowski też jest pro L... Tak. Trzas... Tak.
E, szwindle, prywatyzacja i różne inne rzeczy.
Znaczy Trzaskowski jest w ogóle pro L G B T.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy dostali postojowe, wszyscy w całej
On jest pro L G B T, prawda?
Tak, tak, tak.
Polsce, tylko Warszawy, tylko Warszawy nie, ludzie nie dostali postojowego. Dopiero teraz zaczyna się po wielkich jakichś tam kłopotach, dopiero się zaczyna wypłacać. Nie wiem, ja nie, ja, ja, to znaczy, wie pani co, ja, ja byłam za tą kobietą, jakoś tak myślałam nawet, nawet o tej Młyńskiej.
Tak? Mhm. Kandydatka P O, tak.
No, myśl, tak, dlatego, że to kobieta, ona nie będzie myśleć, że tak powiem, chujem, tylko głową.
Mhm.
I ona ten, była za dziećmi, za kobietami, za emerytami i mi się wydawało, że to będzie dobry kandydat.
Mhm.
Ona jako jedyna w rządzie, jakby była kobietą, to byłoby fajnie, bo by, bo by był rząd, załóżmy, facetów, w rządzie byliby faceci, a ona była, była kobietą i ona by miała szacunek I no ja byłam nawet za, za nią.
Jasne, jasne.
Ale, a Trzaskowski to jest cwaniaczek.
Mhm.
Bardzo go lubię, bo on jest fajny, przystojny, bardzo dowcipny, ale to nie będzie prowadzić yy, w dobrym kierunku.
Rozumiem. Pani Izo, kolejne pytanie na czasie zawsze dla Pani. Czy chodzi o to, że Rita Chmiel powróciła do stolicy? Czy Pani wznowiła kontakt z tą osobą?
A kto to jest? Chwileczkę.
Rita Chmiel to jest dawna Rafalala.
A co to w ogóle za pytanie dla mnie?
Jak wiemy, jakiś czas temu by, była Pani powiązana biznesowo z Rafalalą. Czy nadal jest to na...
Nie byłam, nigdy nie byłam i nie chcę mieć w ogóle z tym, z tym, z tym czymś nic wspólnego.
Aha.
Czyli jakby nie toleruje pani osobników typu Rafalala, rozumiemy, tak? Bo to jest...
Nie, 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 nie takich osobników, bo ja takich osobników również znam, spotykam się z nimi, załóżmy na jakichś tam różnych i oni mi nie przeszkadzają, ale nie mają takiego charakteru jak Rafalal, bo to nie jest Rafalala, tylko Rafalal.
Mhm.
Mhm, oczywiście. Czy już nie ma pani z kontaktu z Rafalalą, tak?
Absolutnie nie.
Nie planuje pani mieć kontaktu?
Nie.
Dobrze. Kolejne pytanie. Czy uważa pani, bo ostatnio po filmie Sekielskich pojawiły się takie jakby informacje, czy uważa pani, że Jan Paweł drugi był pedofilem?
Nie, na pewno nie. Ani nie był za pedofilią.
Mhm. Dobrze.
Nie. W życiu w to nie uwierzę. Jan Paweł drugi zwracał uwagę na to, że coś takiego się dzieje. Żeby w kuriach robili porządek z tym. On po prostu miał głowę zajętą zupełnie czym innym. On miał głowę zajętą wprowadzaniem, znaczy znoszeniem komunizmu,
Tak.
L G B T, a czy L G B T? Mhm.
demokracji. On po prostu był czym innym zajęty. Świat wtedy po prostu był bardzo zły i mury te...
A czy uważa pani, że Jan Paweł drugi wspierał L G B T?
Nie.
Nie. I co pani o tym sądzi, że nie wspierał?
Ja uważam, że niemu, jemu to było niepotrzebne, dlatego że on się zajmował.
Bo to istniało od zawsze w sumie.
To była, to była głowa świata. Dzięki papieżowi Janu Pawłowi drugiemu przede wszystkim. Runął mur berliński, zniknął komunizm, Polska stała się krajem znaczącym, wyprowadził Polskę na, na,
Dobrze, dobrze. Już dziękuję bardzo, bo to taki
Tak.
na piedestał świata,
krótki briefing. Dobrze. Mhm.
uczył zasad, uczył przyzwoitości, uczył
Dobrze, dobrze.
Pani Izabelo, w związku z naszymi...
wiary, uczył miłości, miłości. Więc bardzo kocham papieża.
Kolejne pytanie mamy.
Tak, w związku z limitem czasowym musimy zadać kolejne już pytanie, Pani Izabelo.
Pani Izo...
Jak wiemy, jest Pani e, polską celebrytką, e, głównie warszawską. E, jakie Pani jest główne źródło dochodu pieniężnego w tych trudnych czasach?
Główne Główne, główne źródło to ja mam emeryturę, bo już przechodzę na emeryturę, jest, już stopniowo, stopniowo mam emeryturę, na razie małą, dlatego że jeszcze nie załatwiałam wszystkich papierów z przychodni ze szpitala kolejowego, w którym pracowałam i mam tylko część emerytury, te, tyle, tyle co prowadziłam własną firmę.
Mhm. Mhm.
Dobrze, a czy to prawda, bo pojawiły się...
Bardzo mało, nie mogę się z tego utrzymać, bardzo mi jest ciężko, bo to są jakieś niewielkie pieniądze i też miało być właśnie i, i dodatki, i cuda, i miały być rewaloryzacje, i gówno, i po prostu robię różne inne rzeczy, żeby dorobić.
W...
Jest mi bardzo, tak,
Żeby być, żeby żyć, tak.
Rozumiem, a...
a, absolutnie współczuję wszystkim polskim emerytom, że muszą się utrzymać w tym kraju, bo wszędzie za granicą po prostu żyją normalnie, mają na lekarstwa, na leczenie, na,
Tak, tak, tak.
Wie pani, tak.
na urlop, na wakacje, mogą sobie jechać czy do rodziny, a tutaj to jest po prostu umieralne.
Wie pani co, a jeszcze mamy takie pytanie, ponieważ tutaj Karolina M. z Jastrząb Post udzieliła nam takich informacji, że pani jeździ do Pobier- w sensie w Pobierowie pani sprząta domki turystyczne. Czy to prawda?
Nie.
Czy to jest nieprawda, że w Pobierowie pani, że tak powiem, jeździ?
Nie, tam na parę dni, oczywiście, że tak.
Pani dementuje to. Mhm.
A czy skojarzy pani Kar-
A kto tak, a kto taki mu, kto tak mówił?
Karolina Motylewska, Jastrząb Post?
No to jest idiotka skończona, to jest to tak samo jak bezdomna na ławeczce siedziałam we włoskiej sukience, we, włoskich, we włoskim płaszczu i w srebrnych butach.
Pamiętamy.
A bo tak.
Już to jest dopiero menda, to jest, to jest najgorsza menda, jaka, jaka mogła, mogła się trafić w tym Jastrząb Post, bo Jastrząb Post, tam ludzie nie są tacy, ja znam Nawrota, znam, znam nawet Agnieszkę i ona nie jest taka jak ta menda.
No tak.
Rozumiem, czy jakby nie jest pani, w sensie nie zgadza się pani z tym, bo to Motylewska też napisała, że pani jest bezdomną właśnie na ławce. My pamiętamy, to było przed chwilą.
To osoba ona jest bezdomną, bo ja mam dom, znam nawet Agnieszkę i ona nie jest taka jak ta menda.
No tak.
Rozumiem, czy jakby nie jest pani, w sensie nie zgadza się pani z tym, bo to Motylewska też napisała, że pani jest bezdomną właśnie na ławce. My pamiętamy, to było przed chwilą.
To osoba ona jest bezdomną, bo ja mam dom i, i mieszkam w hotelu.
Mhm.
Rozumiem, czy jakby nie potwierdza pani, nie jest pani przyjaciółką z panią Karoliną Motylewską?
Nie, w żadnym wypadku.
Rozumiemy.
I jej życzę bezdomności. I to, to co ona wygad, wygaduje i jakie tam artykuły pisze, aż Jastrzębska nawet wiem, że na jakiś czas miał ją wyrzucić, czy już na, czy ją nawet wyrzucił.
Droga pani Izo, może przejdźmy do bardziej przyjemnego już, kończąc, finalizując e, tematu. Proszę panią, co na wakacje? Jaka miejscówka? Pobierowo, Dubaj czy Kanary?
Nie, ja tutaj przyjechałam na parę dni tylko załatwić sprawy i wracam do Warszawy.
Mm, tak. A później, później?
A później, a później zobaczymy, wszystko będzie zależało od pieniędzy, od, od, od nie wiem, od,
Mhm.
Tak.
od życia zawodowego.
Mhm.
No za granicę nie pojadę, na pewno będę w Polsce.
A czy posiada pani aktualnie partnera?
Bo chodzą...
No nie, nie, nie mam takiego stałego.
Nie.
Mam owszem takie, z którymi piszę, z którymi się spotykam, z którymi jestem czasami, ale to nie jest mój... Ja, ja się nie opieram na facecie i nie chcę mieć stałego faceta.
Mhm.
No nie dlatego, że nie chcę mieć w ogóle stałego faceta, tylko że po prostu nie mogę się decydować na, na związek, i bo, bo, bo moje związki, załóżmy związek był niedobry i nie chcę się wiązać.
Mhm. Toksyczny. Mhm.
Nie chcę się liczyć z facetem, nie chcę się dostosowywać, nie chcę się w jakiś, bawić w jego sprawy, bo wszystkich, których miałam, to musiałam później być sprzątaczką albo, albo
Dobrze.
I już ostatnie pytanie, czy jest Pani szczęśliwą osobą?
praczką.
Czy nic Pani nie wadzi ze zdrowia? Czy jest Pani po prostu szczęśliwa?
Tak. Tak, jestem szczęśliwa, bo jestem zdrowa, jestem ładna, mądra, zgrabna w swoim wieku, zadbana.
Super.
Yy, robię to, co lubię, to znaczy, no, kocham młodzież, młodzież mnie yy, i szanuje, robię live, gram, piszę, mam tam swój, swój program, mam swoją...
Super. Pani działa w Warszawie aktualnie?
Tak, mam swój program, mam swojego bloga, ostatnio nawet mój materiał uciekł do, do telewizji yy, polskiej.
Mhm. Mm. Mhm. Uuu.
Tam program o maseczkach. Nie wiem, tak ogólnie powiedzieć, że jestem osobą szczęśliwą, oprócz tego, oprócz jednej rzeczy, że chciałabym odzyskać nareszcie swój własny dom rodzinny i yy, ewentualnie zamienić go na dwa mieszkania, żeby mój brat i ja miał osobno, bo nie wiem, bo nie wiem jak to będzie, jak to by było we wspólnym mieszkaniu, bo to się nie sprawdziło w ogóle.
Super. Mhm.
Yy, no i pieniądze. To są najważniejsze.
Dobrze, a jeszcze wróć...
Dominika, jeszcze coś od ciebie do pani Izy?
Y, Tak, jeszcze Dominika, pie- chciałam zadać pytanie, bo jeszcze tutaj była, tak, chciałabym wrócić do pani Karoliny Motylewskiej, bo y, pani Karolina Motylewska udzieliła nam takich informacji, że y, pani...
Niech ona się sobą zajmie, to ścierwo. Debil skończony. Miała porządnego faceta, to tak, tak ten wachlowała i, i w ogóle, że, go, że w końcu musiał ją zostawić. I teraz co ona tak robi wielkiego? Zaczynała Andrzeja Tarkowskiego pracę, a teraz ona pracuje w tym i pisze i robi takie bzdury, zachowuje się jak idiotka.
Tak.
Ja ją widziałam ostatnio, gdzie to było, na jakimś, na jakiejś premierze. To po pierwsze wygląda jak, jak e, wieszak, psina, brzydka, więc się bardzo dziwię w ogóle, jak ona jeszcze model, bo kiedyś to była modelka i przecież była ładna, a teraz jak widzę ją tam na tym, no to to już w ogóle i do tego jest tak podła, złośliwa i taki, taki element, że to już szkoda gadać.
No bo właśnie nie ukrywamy.
Z mojego małżeństwa porządnego chłopa nie uszanowała, dzieci, bo miała porządny dom i była, była, była naprawdę fajna swego czasu.
Mhm.
A teraz jej odpierdoliło do końca. Niech ona się do mnie odpierdoli. Ten wieszak.
Jasne.
Rozumiem, czyli teraz jakby pani, w sensie, czy jest pani w konflikcie z Karoliną Motylewską albo
Nie jestem w konflikcie, ale nie chcę jej o niej słyszeć, ani jej widzieć.
Dobrze. Pani Izo.
Za, za, to, za to, że siedziałam na ławeczce bezdomna, że mnie nie wpuścili na ten, na co to było wtedy?
Event.
Um, event, zaraz ten, jak to było?
z Rafalalą?
Rafaelo, tak, tak, tak. Tak, bo to było tendencyjne.
Mhm.
Ale w sensie jaki event z Rafalalą, bo nie usłyszałyśmy.
No jeździłam we włoskim płaszczu, we włoskiej sukience, w srebrnych butach, wyglądałam pięknie. Przyjechałam do Warszawy, a nagle nic z tego nic owego. Miałam zaproszenie, bo miałam zaproszenie na tym, na telefonie, przysłali mi elektroniczne zaproszenie i nagle nic z tego, ona zaczęła robić ze mną wywiad, a później mnie nie wpuścili, bo powiedzieli, że to zaproszenie nie było potwierdzone. No.
Dobrze, a jeszcze mamy takie pytanie, bo tutaj y, też...
A później zrobiła z tego, a później zrobiła z tego jatkę i zapisała e, podły artykuł i ja jej życzę, żeby ona była bezdomna, bo ona nie wie, co to jest bezdomna. Poza tym o, ja mam dom na Okrzei w Szczecinie i tam je, część tego domu jest moja, tylko mam konflikt z bratem, ponieważ, ponieważ mam nienormalnego trochę brata i nie zgadzam się z nim na pewne rzeczy i nie chcę z,
U.
No tak.
dla, na niego robić, za niego robić, za, za niego pracować i jeszcze się, żeby mnie wykańczał tak jak matkę czy tam ojca, bo jest apodyktyczny, jest despotą i jest w ogóle y, bardzo surowym, ostrym i też również podłym człowiekiem. Więc nie chcę Ada, ale mam swój dom, willę z ogródkiem na pogodnie, swoją część i jeszcze do tego mieszkam w hotelu.
A jeszcze mamy pytanie odnośnie... Y, no to super.
Więc jaka ja jestem bezdomna? Czy ja w ogóle wyglądam na bezdomną?
Nie.
Absolutnie, absolutnie nie. Mam jeszcze pytanie odnośnie tutaj Aleksandry Kisio. Czy Aleksandra Kisio, jak pani się ustosunkuje do sprawy Aleksandry Kisio? Czy ona odzywa się do pani?
Nie, nie odzywa się i jest yy, yy, dzieckiem marnotrawnym.
Rozumiemy, czyli...
Ojej.
Mhm. Bo tutaj ostatnio właśnie też, dlatego też o Karolinie Motylewskiej mówimy, bo miała tutaj też taki wywiad jakby dla Jastrząba i zastanawiamy się, czy jakby to, czy pani jednak zejdzie się z córką.
Tak, tak.
Bo otrzymaliśmy takie informacje od pani Karoliny Motylewskiej, że nie.
Ja jej utnę język tej babie, wstrętnej, podłej, chudej i brzydkiej. Utnę jej język.
W sensie Oli, Aleksandrzy, czy bo teraz... Mu...
Nie, tej, Motylewskiej.
A Aleksandrze już jeszcze woda nabierze do tego, jak nie będzie szanować matki takiej, której wszystko oddała, zrobiła dla niej i e, wszystkie szkoły możliwe, że w ogóle nie pomyślała o tym, żeby, e, do, żeby przypilnować domu, bo, bo firma padała. I pilnowała dziecka, żeby go gdzieś tam nie zruchali na jakimś rakietach czy gdzieś tam. I utrzymywała dwa, utrzymywała dwa domy i cztery samochody.
A jak pani myśli, z czego wynika ta marnotrawność Aleksandry?
Dlatego, że jest pusta.
Rozumiemy. Czyli nie planuje pani pogodzenia się z córką?
No nie, planuję, dlaczego nie? No planuję.
Mhm.
Planuję, tylko nie na takich zasadach, żeby ona, żeby ona mnie ignorowała.
Mhm.
A co ja mam takiego dobrego od córki?
No tak.
Powiedzcie mi, co ja mam takiego dobrego od córki? W tej chwili jestem sama, dobrze się czuję, jeżdżę sobie, robię to, co lubię, nikt mi nic nie mówi, nie muszę chować wnuków, nie muszę jej usługiwać, nie muszę jej sprzątać, nie muszę jej świąt robić, gotować, prać, pracować, tak jak było kiedyś.
Czyli pani jakby była dla niej jakby taką służącą. Rozumiem, że teraz pani myśli o sobie.
Tak jest, tak jest. Moja ciotka własna w Szczecinie, jak jechałam do Warszawy, powiedziała, i po co tam pojedziesz? Będziesz u Olki sprzątać? I miała rację.
No tak.
Dobrze, kochana, czy w najbliższym czasie,
Ja nie mówię, ja kocham moje wnuki i bardzo chcę się z nimi spotkać, ale nie na takiej zasadzie, żeby mnie dziecko ignorowało i robiło pewne rzeczy, które, które nawet nie wypada robić. To tylko element i patologia tak się zachowuje wobec rodziców.
Czyli uważa pani, że Aleksandra jest po prostu patologią w tym momencie?
Nie wiem, czy jest patologią, ale na pewno jest w patologicznym środowisku.
Mhm. Rozumiemy.
czy w najbliższym czasie jakieś eventy, jakieś projekty, jakieś y, inicjatywy, pani Izo?
Ja tam, ja tam zgłaszam się na różne programy i, i jakieś tam reklamy, bo jestem tam w tych agencjach, więc tam zgłaszam swoją gotowość.
Mhm.
No mówię, mam własny program, robię live'y, robię spotkania, robię ten TikToki, yy, no robię różne rzeczy, takie, które do mnie należą, no.
Mhm.
Do sprzedania się nie nadaje, ja już owszem, mogę komuś pomóc, bo jestem akurat na ośrodku, mogę ewentualnie komuś pomóc, jeżeli trzeba tam pościel wydać czy coś tam. Ale to mówię, że ja tutaj nie jestem, ja tutaj jestem po prostu chwilowo odpocząć. Byłam dzisiaj na plaży i wczoraj na plaży, więc w ogóle skąd taki kurwa pomysł tej Motylewskiej jebniętej i łe, i łeb utnę albo język tej debilce.
Super.
Nienawidzę tego babska. I żeby jej w życiu kurwa nic nie wyszło. Bo, jej, bo zaczynała u Tarkowskiego, jeszcze była normalna. I po kolei traci i męża, i rodzinę, i jeszcze straci tą pracę. Jej będą jej mieli dosyć. Wyrzucą ją w końcu za pisanie głupich artykułów.
A czy spotyka pani Karolinę Motylewską jakby na ściankach, po prostu w codziennym celebryckim życiu?
Nie, nie spotkałam, spotkałam ją ostatnio właśnie na takim evencie, a ostatnio byłam chyba na takim programie dziecięcym, czy na czymś tam um, paskudowo czy coś takiego, no to jak wyglądała, to normalnie aż się przeraziła. Chuda, długa, czarną buzię miała taką, była w ogóle, no bo ona jest, też robi wywiady, więc nie tylko stoi i, i się pręży, ale też pracuje, więc też ma różne chwile, kiedy wygląda lepiej, kiedy wygląda gorzej, ale najważniejsze jest to, żeby mądrze mówiła. I niech się ode mnie odpierdoli, bo to ona jest bezdomna w wynajętym mieszkaniu, jeszcze bez męża, który ją wyrzucił, czy tam opuścił.
Tak, no ona też właśnie przekazywała te informacje, że jakby pani właśnie pracuje jako sprzątaczka w tym Pomierowie i że pani...
Nie, nie, to absolutnie nie. Mogę dać nawet właściciela, żeby was popierdolił za takie w ogóle myślenie. Absolutnie nie. To jest mój przyjaciel, ja tutaj jestem od wielu lat,
Znaczy to, to nie my tak myślimy, tylko to tak myśli.
Tak, my dostaliśmy tylko informację do wywiadu, pani Izo.
przyjechałam.
To nie jest nasza sprawa jak najbardziej. Chcielibyśmy tylko...
Nie, absolutnie ja nie jestem sprzątaczką na ośrodku, ja po prostu jestem u znajomych, u kolegów, a jak trzeba pościel podać, czy coś takiego.
Mhm. Jasne.
Jestem, byłam wczoraj na plaży, dzisiaj na plaży i, i jestem po prostu gościem.
Dobrze, pani Izo, świetnie. Bardzo dobry wywiad.
Z nimi kiedyś współpracowałam, stałam z nimi na granicach, robiłam odprawy, oni mnie znają od wielu lat, kiedy utrzymywałam dom, rodzinę, dziecko na, w szkołach polsko-amerykańskich, w szkołach y, y,
Mhm. Uuu.